Witajcie, kochani. Czekajcie, włączymy kurka kabelek. No dobra, powiem szczerze. Jestem już trochę w trybie letnim, bo zaraz na wakacje jadę. Więc... Yy, tak. Mm. <laughs> Wybór kamyczków, moi drodzy. Kamyczki będą cztery. Zielony kalcyt. Kamień księżycowy. Różowy opal. Co mogę tu jeszcze wam dać? Może ametyścik jakiś? Boże, ile ja mam tych kamieni. Co my tu mamy takiego? Brakuje jakiego koloru? Niebieskiego. Malachit to się chyba nazywa? Proszę bardzo. Mm. Zaczynam od zielonego. Na ten tydzień od poniedziałku słońca. A najpierw damy kartę, jak o siebie zadbać. To damy każdemu, że tak powiem. Bo to w wakacje, wiecie, ważne pamiętać o tym, jak o siebie zadbać. Dobra. Zielony kamyczek. Sweet treat. No, a jeszcze może wam powiem najpierw. Słuchajcie, że dziękuję za subskrypcję i za oglądanie, nie? Słuchajcie, ee, dać sobie coś słodkiego. Może za bardzo się głodzicie, może za duża dieta teraz, bo wiecie, przed, żeby w wakacje wyglądać fantastycznie, nie? W kostiumiku. A tu mówi, zjedz coś słodkiego. To nie musi być oczywiście Snickers, to może być coś fajnego, albo jakiś malutki kawałek pysznego tortu, wiecie, po prostu w małych ilościach, nie? Nie jakieś szaleństwo. O Jezu, chyba zaraz pójdę na lot. <laughs> No dobra. Jakiego aniołka tu macie? O, macie aniołka, który mówi tak, tak, rób to, co dla ciebie dobre. Ogólnie, ogólnie taka energia, jakbyście mieli się zacząć na coś zgadzać bardziej niż sobie odmawiać, wiecie, nie?
Takie uczucie. A do tego macie współpracujesz, współpraca z twoją kolaboracja, czyli współpraca z twoją duszą, tak? I to, to, ten obrazek mi zawsze przypomina się z Awatara, jak to drzewo, to święte drzewo tam miało właśnie takie malutkie piśki, które latały i były takim właśnie, były no, odpowiednikiem duszy, można powiedzieć, tak? Piękne, czyli jakby bądź dla siebie dobra. Ja tu wszystko to, co czuję. Bądź dla siebie dobra, dbaj o siebie, słuchaj tej swojej duszy. Ona na pewno nie każe ci się głodzić, czy, czy cierpieć, czy ćwiczyć jakoś zbyt intensywnie, czy martwić, czy, czy wiesz, czy poświęcać dla innych. Nic ona nie chce, żebyś robiła dla siebie, co nie jest dobre, tak? Zadbaj o siebie, tutaj mówi. Dobra. W tym tygodniu mądrość. I wy to wszystko macie w sobie, jak w tej książce, on, którą on trzyma, tak? Tą całą mądrość macie w sobie, słuchajcie. Tutaj jakby nic więcej nie musicie się uczyć. Wszystko, co jest mądre, jest zawarte w was już jako takie. Bo my mamy też wszyscy dostęp do tego takiego jakby e, intuicyjnie, tak? To jakby też w tym, w tym kontekście zaufaj, zaufaj swojej intuicji, bo my jesteśmy połączeni wszyscy ze sobą i z tym światem energetycznie i jakby po prostu często czujemy, co jest ważne i co jest mm, prawidłowe, mimo że nie mieliśmy nigdy doświadczenia z taką tego typu sytuacją, tak? Bo jesteśmy wszyscy podłączeni takie jakby bazy danych wszystkich doświadczeń, jakie są dla ludzkości, tak? Uuu, no tutaj właśnie widzicie, no jakieś rozdarcie, spięcie, związanie, bycie takim właśnie jakbyście za bardzo na siebie narzucali, za bardzo jakieś kontroli, jakbyście sami się właśnie tak na siłę kontrolowali, wrzucali sobie jakieś dziwne rzeczy do robienia. No dobra, tu mówi jasno, nie rób tego. Dobrze, zgub się, pozwól sobie na różne inne rzeczy, odpuść coś tam, wiesz, puść, nie? Dobra, tak ogólnie co w tym tygodniu. Trzy karty tarota wyjmiemy i, i tyle. Mag, <laughs> świat, <laughs> jeszcze pentakle, Jesus. Tydzień fantastyczny, powiem wam tyle. Bo to są trzy karty i mocy, i fantastyczności, wszystkiego. Mag, osoba, która dopiero właściwie zaczyna może gdzieś tam swoją podróż taką z doświadczeniem kreowania rzeczywistości, ale on może stworzyć swoją rzeczywistość tak jak chce. On jest jakby na początku drogi i jest, wiecie, głodny doświadczeń. On chce po prostu płynąć dalej w świat i eksperymentować i, sp- i sprawdzać, co może, a czego nie. A może wszystko, bo jest magiem. To jest karta świata, karta fantastyczna, też, <laughs> wiecie, macie dwa wielkie arkana. E, świat mówi o tym, mówi o jakimś cyklu, mówi o jakimś, wiecie, może zakończeniu cyklu, ale takim pozytywnym sensie, tak właśnie może po to, żebyście coś, musie, coś skończyliście, żebyście mogli sobie wejść w ten świat jako mag, jako kreator, tak, z tej rzeczywistości. Ale to jest bardzo dobra karta, to jest bardzo pozytywna energia, wibracje ogólnie, tak? Świat wam sprzyja. E, a to jest szóstka Pentakli, która mówi o równowadze w dawaniu i braniu, o tym, że widzicie, ona przyjmuje, ale też daje, o tym, że energia płynie, jest cały czas w przepływie, tutaj nie ma zastoju, tutaj nie ma trzymania kasy w, w portmonetce, ani siedzenia w domu, yy, wiecie, zamkniętym. Yy, tu jest przepływ, tu jest działanie, przepływ, yy, bardzo dobra energia, taka właśnie równowagi, balansu w energii, tak? Czyli bardzo dobry tydzień, tak? Dla Was. Biały kamyczek, proszę bardzo. I Wy macie, jak zadbać o siebie, macie burning, yy, taka misa, rytuał palenia rzeczy w misie jacyś. Że jak macie jakąś misę metalową, to możecie sobie napisać na kartce, czego nie chcecie w swoim życiu albo z czym się żegnacie. Poczuć to przede wszystkim najpierw, bo to jest najważniejsze, a potem podpalić, pod, podpalić i spalić po prostu. Bo to jest jakby misa, która mówi o tym, co odpuścić w życiu, czyli macie coś do odpuszczenia z założenia, tak? Coś powinniście odpuścić w tym tygodniu, to się wydarzy. Aniołki, u, aniołki mi wyleciały. Aniołki to są, no, energia uzdrawiania. Odpuszczanie to jest często połączone z uzdrawianiem, tak? Czyli macie coś do uzdrowienia w tym tygodniu. Coś musicie odpuścić, pozwolić temu odejść, tak? Mm. No dobra, jak mi ta karta wypadła, to zaraz po nią pójdę. Macie Wszechświat. Wszechświat to jest cudowna karta. Tak jak tam było ten świat, miał też zielony kamyczek. Czekajcie, podniosę tę kartę, bo to jest karta, która mówi, no u was to jest bardziej... Yy, u was energia jest inna trochę, bo to jest taka, jest taka bardziej taka delikatna, takie na zasadzie się nie bój kochana, świat ci sprzyja, bo tam było takie, wiesz, że wysa- tam było inne, inne, w innym kontekście, a tutaj ta karta mówi bardziej świat ci sprzyja, świat się tobą opiekuje, ta energia boska cię widzi i o tobie pamięta, tak? Nie myśl, że jesteś sama, ale musisz coś odpuścić, żeby mogło, żebyś, żeby doszło do jakiegoś uzdrowienia, tak? Inaczej to się, wiecie, jest takie powiedzenie, żeby otworzyć jakieś drzwi, trzeba najpierw zamknąć poprzednie, tak? Nic się w naszym życiu nie zadzieje, jeżeli jesteśmy przyczepieni energetycznie do, do czegoś poprzedniego, tak? Żeby coś się zaczęło dziać, zaczęło się jako cykl, musimy coś zakończyć. Czyli tutaj ewidentnie mówi, coś odpuść. Nieważne, czy się w kimś kochacie i macie nadzieję, że czy wróci, tu mówi nie. Nie, nie wróci, odpuść to. Pozwól temu odejść, żeby prawdziwy, taki fajny, naprawdę lepszy facet do ciebie przyszedł, tak? Tak wytłumaczę w takim przykładzie, to może być wszystko, praca, pieniądze, cokolwiek. Tu mi się, widzę, światło zmienia. No nic, przeżyjecie. Consciousness. Macie kartę świadomości, ale ta karta świadomości mi się bardzo, bardzo silnie łączy z, z tą kartą wszechświata, bo to są karty obie mówiące o takiej bezgraniczności, o tym, że ten świat jest większy niż wam się wydaje, tak? Mm, ale też mówi o takim otwórz się na coś nowego, odpuść to stare, tak? Takie jest uczucie.
Słońce zaszło już, a mam zasłoniętą kurtynę, właśnie dlatego, że świeciło. I teraz macie inne światło. No, przeżyjecie. Dobra. O, tutaj chodzi o pracę, jakiś wybór w pracy, pieniądze, nie? Jednak u was nie... No, oczywiście to jest czytanie ogólne, więc różnie będzie. Tutaj chodzi o jakiś wybór w pracy, czegoś nie możecie się zdecydować, może coś właśnie nie możecie odpuścić też, nie? I powtarza się karta uzdrawiania, słuchajcie, i jest jeszcze lew, więc powiem wam tak. E, ty się nie bój, że ktoś cię gdzieś wykorzysta, bo jesteś, e, potrafisz być silna, jeśli chcesz, nie musisz, broń Boże, ale możesz być, jeśli chcesz. E, e, dwie karty uzdrawiania, więc tutaj jest na pewno w tygodniu coś się takiego wam pokaże, e, jakaś decyzja albo coś, że trzeba, no coś trzeba odpuścić po prostu. Ale nie no, nawet nie będę wyjmować więcej kart, po prostu patrzcie na to, co się dzieje. Jeżeli coś jest, co już wam nie służy, co was, nie wiem, siedzi, ciąży wam, czy coś, odpuścić to, pozwolić temu odejść. Do widzenia, tak? Różowy kamyczek. Muzyczkę macie. Słuchać muzyczki dużo. Dla was jest zadba- jak zadbać o siebie w tym tygodniu. Muzyczka, muzyczka. Weźmiemy z tych... No patrz, chciałam do tych drugich dojść, ale te mi się pchają. No dobra. No nie będziemy tutaj się dysputować, nie? O, jakiś paś, paś drzew, czyli The Dreamer, czyli ktoś, kto jest marzycielem, ale ktoś, kto jest też wspierany przez ten świat duchowy, ma dużo intuicji, dużo takiego wizji, może nawet jakieś wsparcia, wiecie, ktoś, kto, no wizjoner, jak John Lennon śpiewał, nie? Ktoś, kto widzi więcej niż inni, potrafi wybiec w przyszłość e, na temat tego, co będzie, albo co nam służy, albo jaki świat będzie, tak? Yy... Dwie karty, no dobra. Yy, jestem kochającą energią wszechświata. Przepiękna karta, zobaczcie, gwiazdki, tutaj piękna, cudowna, delikatna energia. Z tą muzyczką i z tym marzycielem. To jest taki tydzień po prostu relaksiku, takiego cieszenia się tego, jaki jest ten tydzień, tego, że to jest takie miło i że będzie fajnie i że jest budziu bój. Nie no, fantastyczny, słuchajcie, tydzień, ja już tak gadam, a jeszcze następna karta jest, a jeszcze jej nie przeczytałam, ale takie jest uczucie, no co wam powiem. Następna. Zawsze ufam kierunkowi, w którym wszechświat mnie wysyła. Poczekaj. Uh, trust the direction. I, I always trust the direction of the universe and know I'm being guided. Zawsze e, ufam kierunkowi wszechświata i, te, i wiem, że jestem prowadzony, tak? Czyli po prostu w tym tygodniu macie się zrelaksować, wyluzować Pamiętać o tym, że ten wszechświat wpcha tam, gdzie trzeba. Tu jest muzyczka, tylko miło spędzony czas. Yy, po prostu może marzenie sobie o czymś fajnym, co się ma sprawdzić niedługo też może pewnie, że tak, dlaczego nie, jesteśmy wszyscy kreatorami. I że jestem kochającą energią wszechświata. To u Was powiem, bo macie taki piękny, mięciutki ten, ten, że ja właśnie dzisiaj miałam taki cudowny dzień, taki po prostu relaks, wszyscy mili, cudownie wpływałam na ludzi, ludzie wpływali dla mnie cudownie, byli mili, ja miła. I kurde, dzwonię do Wizera, bo mi mój synio miał bilet, który tam coś, jakiś błąd w systemie, nie chciała się jedna rzecz skasować. I dzwonię, dodzwaniam się, oczywiście te wszystkie, wiecie, Wizery, te tanie linie mają, e, mają e, obsługę klienta na poziomie zero. Pracowałam, więc pracowałam tam, w te, troszkę miałam do czynienia z tą firmą, więc wiem. Eee, I odebrał mi koleś, kurde, bo oni mają serwis w Indii, dlatego że tak jest najtaniej. I słuchajcie, czekałam dziesięć minut tak, na to połączenie. Ja taka świetlista istota, dzisiaj słodka, miła. Gadam z nim słodko, miło, milutka jestem. On mi do mnie dż, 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 numer telefonu. Mówię, no chwila, muszę sprawdzić, bo nie pamiętam, nie? Bo to mojego syna numer telefonu. I kurde, i on mi mówi, słuchajcie, no to ja, to zadzwoń jeszcze raz, jakbyś miała dane. I się rozłączył. Ciach! dziesięć minut czekania, nie? Miła byłam. I mówię, jak się wkurzyłam, słuchajcie, ee, wkurzyłam się i znowu połączyłam się i znowu czekam dalej, następne siedem osiem minut. I poprosiłam już wtedy wszechświat, że proszę o osobę, która będzie najlepsza możliwa. I starałam, już miałam ochotę tak po prostu wygarnąć, ale mówię nie, uff, oddycham. I trafiłam na tak cudowną kobietę, słuchajcie, więc yy, tutaj jakby, słuchajcie, w tym tygodniu ten wasz tydzień naprawdę ma być fajny. Pozwólcie mu na to, tak? Jak wam się coś tam gdzieś przez chwilkę nie, nie wyjdzie, nie, nie, nie próbujcie tego, nie, spróbujcie to przeczyścić jakimś właśnie głębokim oddychaniem, albo że, albo nie wiem, e, <laughs> bo co to da, że tam krzyczycie na kogoś innego bez powodu, tak jak ja bym zrobiła, nie? Eee, tutaj Wam się zapowiada fantastyczny tydzień, powiem Wam, i powiedziałabym, że jeżeli jakieś gdzieś tam coś będą malutkie podgórki, to tylko postarajcie się ee. <laughs> Bo ostatecznie ta dziewczyna druga była cudowna, załatwiła to w pięć sekund, wszystko było gotowe. Można? Można! Dobra. Mm, manifestacja! No właśnie, a to jest to o czym, po co ta historia? Czasami gadam tak, ktoś tam mi gdzieś kiedyś powiedział, że o, to za dużo gadanie obok. Ale to jest taki kanał i to gadanie nie jest obok, tylko zawsze ma do, do czynienia z, właśnie z, z tym, co jest do przekazania, bo macie od razu następna karta, proszę bardzo, manifestacja. I to jest karta, która mówi o tym, że możemy wszystko tworzyć sami i że sposobem myślenia, energią, jaką w sobie mamy, jaką wysyłamy we wszechświat, przyciągamy pewne rzeczy i tak po prostu jest, jak my czujemy, jak my reagujemy, tak? Eee, jeżeli ktoś Was wkurzy, Oczywiście trzeba bronić swojej, wiecie, swojej przestrzeni, swojej, um, trzeba być asertywnym, nie pozwalać komuś nam, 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 że tak powiem, podłogi wycierać, nie? <laughs> Ale też jakby znaleźć w tym wszystkim równowagę i starać się zrozumieć, że każdy ma swoją drogę, nie? I że to ktoś, że ktoś się zachował tak, a nie inaczej, wcale nie oznacza, że to jest, to kompletnie nie ma nic wspólnego z nami, tak? No dobra, bo tu gadu gadu, a teraz powiem od tarota, jakie jest tutaj. Raz, dwa, trzy. To jest, kochani, mężczyzna, niezdecydowanie. Tu jest bardzo fajny, silny mężczyzna, który, no, po król mieczy to jest fantastyczny facet. Szczery, prawdomówny, taki słodziak, taki, wiecie, dobra osoba. Czasami może stroni od ludzi, nie do końca jakby potrafi być, znaczy potrafi, chce być z wieloma blisko, ale taki po prostu jest szczery do bólu. Czasami może wręcz bardzo fajna osoba, trochę może zamknięta. Ale fajny facet, bardzo fajny. Do tego macie, nie możecie się zdecydować na coś. I do tego macie sprawiedliwość, ale odwróconą, ale to nie ma jakby znaczenia, bo to jest bardziej takie spojrzenie gdzieś tam w te swoje ciemne kąty, przez to, że jest taka sielana też. Mm, że jest tak dobrze i fajnie i kolorowo, żeby umieć właśnie, bo wiecie, bo jest łatwo mieć fajny dzień i fajny tydzień, jak jest wszystko ładnie i kolorowo i energia nam sprzyja i jest fantastycznie, nie? Ale miejmy taki tydzień, jak no, dużo rzeczy nam idzie pod górkę, to już jest zupełnie inna sprawa, zupełnie inne wyzwanie. I ja mam takie wrażenie, że ten tydzień wam ma, ma wam pokazać, że wy jesteście panami swojego wszechświata, swojej rzeczywistości i cały wszechświat jakby inaczej, wasza rzeczywistość wygląda w taki sposób, znaczy jest bardzo dużo, zależy od tego, jak wy się czujecie w środku. Tu jest dla was taki relaksik, żeby poczuć, jak może być fajnie, ale też macie się w tym tygodniu, tak jak mówię, mają być jakieś tam małe fragmenty, które mają was nauczyć, jak się zachowywać też tak w tych cięższych momentach, tak? Jak sobie z tym radzić, jak właśnie tym w sobie, bo wszystko wypływa z nas, to nieważne, co się dzieje na zewnątrz tak naprawdę, to w nas jest cały ten taki środek, centrum, baza naszego samopoczucia, tak? A o to chodzi, żeby czuć się dobrze, no nie? No nie? To nie jest podstawa? To jest podstawa. Dobra. Niebieski bubek. Proszę bardzo. U Was wanna, albo może jeziorko, albo może cokolwiek. Macie się wymoczyć w wodzie po prostu. Tak o siebie trzeba zadbać w tym tygodniu, moi drodzy. I kropeczka. Tutaj jest z aniołków. O, podnieś swoje wibracje. Może potrzebujecie po prostu, słuchajcie, jakiegoś odpoczynku. On ma też serducho tutaj, tak wiecie, oczyszczone i z góry bierze energię, tak jakby... No dobra, jak z góry bierze energię, to wam powiem, jak to zrobić, no nie? Eee, nóżki postawione stabilnie na ziemi. Albo można się położyć, sobie wyobrazić, no ale jak tam chcecie. Po prostu chodzi o to, żeby poczuć trzy głębokie wdechy. Robimy to teraz. Raz, dwa, trzy. Takie skrótowo. Wdech, zatrzymać i wydech. Wdech i wydech. Wdech I wydech. Teraz wyobraźcie sobie, że z góry, z góry, z góry spada na was taki piękny, biały snop światła. Taki, wiecie, jakbyście stanęli w świetle reflektora. Z góry spada na was takie światło. To może być słońce, to może być e, zwykłe białe światło. <laughs> Ja już się czuję nawet, super to jest. No i tam wpada was przez ten czubek głowy, tak? Wpada w was przez czubek głowy i płynie sobie w dół, płynie przez tą pierwszą czakrę, przez czakrę, przez czakrę, no nie pierwszą, tylko czapkę korony, potem sobie płynie dalej przez czakrę trzeciego oka, przez czakrę gardła, płynie, wypełnia całą głowę, całą szyję, całe ramiona, płynie do serca i przez serce wypełnia całą klatkę piersiową i płynie do brzucha, wypełnia tą trzecią czakrę, cały brzuch, całe podbrzusze, druga czakra i całe idzie do pierwszej czakry, a potem wchodzi w dół, tak, wypełnia całe wasze ciało, nogi światłem i do ziemi to światło wpada. I tak sobie możecie zrobić, oddychając oczywiście najlepiej jeszcze w tym, bo tutaj jakby mówię, potrzebujesz trochę więcej energii, tak jakby ciągnąć. Nie, nie, wiesz, energia nie płynie tylko z jedzenia i z picia, nie? My też jakby się energetycznie doładowujemy przez naturę, przez bycie na słońcu, tak? Bardzo. Mm, dobra, co jest dla Was do przekazania na ten tydzień? Finansowe, materialne zmiany. Może przechodzicie przez jakieś zmiany, albo jakieś zmiany będą, albo chcielibyście jakieś zmiany. Tutaj jakby zmiany są w energii, tak? Finansowe, materialne, czyli związane z czymś, co macie, albo z pracą, albo z, ogólnie z dobrobytem jako takim finansowym, tak? Coś wibruje w powietrzu, ale tutaj oczywiście, na, jak skoro jesteście w takiej fazie, że musicie, mm, potrzebujecie energii odpoczynku, to coś ma, chce się zamienić na lepsze, tak? Dobrze. E, wsparcie kobiet jest, tak? Wsparcie jakby siły wyższej wszechświata, ale bardziej takich właśnie kobiet. E, chociaż to może być też jakby po prostu rodzina, to jest takie ciepło płynące od kogoś wam bliskiego, tak? E, jesteście gotowi, gotowi już na podróż. Tutaj już macie trzy buławy, deseczka jest. Wy jesteście gotowi na to, żeby, wieszcie, już pójść, ale jeszcze weźcie sobie tę energię trochę na łapcie, odpocznijcie trochę, tak? I trzecia karta, ziarenko już jest zasiane, tak? I teraz po prostu ono ma wzrosnąć, te zmiany pewnie materialne, to też są zresztą pentakle, monety, tak? To jest, zobaczcie, on sobie siedzi, on tu siedzi z cierpliwością nad tym i pracuje i pilnuje tego, żeby to ładnie rosło i żeby było do, dożywione, żeby miało fajną ziemię, piękne korzenie potrafiło zapuścić. To jest dużo ciepła i czułości danemu jakiejś sprawie, tak? Która ma się rozwinąć jakby najwyraźniej dla Was dobrze. Ale pamiętać najpierw zacząć zadbać o siebie, odpocząć ładnie, tak? Zrelaksować się. Weźmiemy Wam jeszcze jedną tą kartę w tym tygodniu i tyle, moi drodzy. Fajne, bardzo fajne.
Czytanka takie milutkie. Jestem marzycielem mojego snu. Jestem śniącym mój sen bardziej, wiecie. Ale tutaj, zobaczcie, to wpada to, ten taki piękny kolor wpada, a tak czuję teraz energię, jak wpada. Po prostu jakaś energia wam wpada, słuchajcie. I będziecie rozwijać coś, co kochacie, coś, co, coś, co pielęgnujecie. Ale jeszcze jest pora na to najpierw, żeby jakby siebie troszkę do, do, doładować, odpocząć chwilkę, może gdzieś właśnie w jakiejś wodzie się wymoczyć, jakieś po słońce stanąć, albo sobie zrobić to, co zrobiliśmy tam, tą taką króciutką medytację. Możecie zrobić to kiedy chcecie, a najlepiej robić to codziennie, rano na przykład sobie wyobrazić, że takie światło was wpada, was oczyszcza, e, bo to jest bardzo... poprawia samopoczucie i zwiększa balans w nas, nie? Więc słuchajcie, to tyle. Pozdrawiam Was serdecznie, bawcie się dobrze. Postaram się robić te czytania tygodniowe, ale nie obiecuję, że będzie coś więcej niestety przez najbliższe <laughs> dwa tygodnie na tym kanale, bo yy, idę się spotkać z moją cudowną rodziną i jadę też na Vedic Art, tygodniowe malowanie, słuchajcie, z babami, coś pięknego, więc dbajcie o siebie, starajcie się być dla siebie dobrzy, dajcie sobie dużo czasu, miłości, odpoczynku. Tyle, ile możecie, tak. Ale powiem Wam tak, że bo mam też takich znajo- takie, takie znajome i znam takich ludzi, którzy po prostu ciągle biegają całe życie, nie? Nie mają czasu w ogóle dla siebie, nie mają czasu spać nawet. A powiem Wam, że ja szczerze wierzę, że to jest kwestia wyboru, bo jeżeli my się uprzemy, że ja chcę mieć tutaj w tym czasie, chcę mieć na przykład godzinę dla siebie dziennie, to ja tą godzinę będę miała, bo świat się tak ułoży. Bo nasza rzeczywistość jest relatywna, a my jesteśmy kreatorami naszego życia, więc warto zacząć od małych zmian. Jak nie macie czasu dla siebie, na przykład codziennie piętnaście minut z zegarkiem w ręku poświęcić na coś i ten czas się będzie powiększał, potem zmieni się na pół godziny, do godziny, wiecie. Dbajcie o siebie, buziaki.